Tatuś to miał mało czasu dla nas, ale w niedzielę to nie pracowali, w sobotę rozchodzili się czeladnicy, to w niedzielę zawsze tato, jak w pokoju mieliśmy mieszkanie na piętrze, które ja pamiętam, chociaż jak tatuś budował dom, to tak piętrami, wpierw na parterze, potem coraz wyżej, zawsze szliśmy do góry. No i największe mieszkanie zrobił dla nas, dla siebie, bo też i budował dom, ten dom z dziadkiem. To mieliśmy trzy, dwa pokoje, a ponieważ było dosyć dzieci, chłopcy i dziewczynki, więc oddzielnie dziewczyny, oddzielnie chłopcy, to zrobione jeszcze było takie przepierzenie, które to pamiętam, była ściana taka prze, przedzielająca pokój, duży na dwie części. To jak czasem to chcieliśmy chłopcom, braciom dokuczyć, to do góry nie był do, zabudowany zupełnie do góry, tylko na wysokość gdzieś dwóch metrów, jak drzwi były, a przez drzwi to się tam coś rzucało do nich, to się wchodziło. Także no było zresztą w naszym domu było zawsze bardzo wesoło. Mama pięknie śpiewała. Tato nie pamiętam, bo to już na tyle to nie pamiętam, ale mama pochodziła z rodziny śpiewaczej, także nawet jak siostry do mamy przychodziły, no to już był wielki śpiew na cały dom.